Posłuchajcie tej minister od Tuska Zielińskiej, co jako pierwsza pojechała do Europy i obiecała, że Polacy najbardziej ograniczą emisję CO2 o 90%, samochody, samoloty, a posłuchajcie jej teraz.
Dlaczego pani nie jeździ elektrycznym samochodem, tylko 20-letnim Volkswagenem?
Dlatego, że mieszkam w bloku i nie mam pod blokiem ładowarki. Proste.
Pod blokiem nie ma pani ładowarki, ale w pobliżu nigdzie nie ma ładowarki, pod blokiem to taka wygodna jest pani minister dla klimatu.
Znaczy
Nie mogłaby pani minister podjechać, naładować gdzie indziej?
Myślałam nawet o tym, żeby z drugiego piętra kabel poprowadzić, ale wydaje mi się, że to jest wciąż
Serio?
No widzicie, ona wam każe zrezygnować z samochodów spalinowych, ale sama to nie zrezygnuje, dlatego że ona mądrze wytłumaczyła, bo mieszka w bloku. No więc widzicie, wy wszyscy, co w tych willach mieszkacie, ona jedna w Polsce mieszka w bloku. To jest bardzo logiczne uzasadnienie. Widzowie TVN-u na pewno zrozumieli.